Okiem komentatora Miasto, Paweł Oldiryta, witam Państwa serdecznie. To pierwszy program, to pierwsze moje spotkanie z Państwem, gdzie nie będziemy rozmawiać o sporcie. Pewnie Państwo przyzwyczajeni do tego, że sport istnieje w moim sercu, ale no oczywiście istnieje, ale jest nie tylko on, również te wszystkie sprawy miejskie są dla mnie bardzo ważne i to jest program, w którym nasi mieszkańcy, którzy robią coś fajnego, robią coś dobrego, będą mogli o tym opowiedzieć, będą mogli przedstawić, chociażby nie tylko chwaląc się, ale także przedstawiając, że mamy z czymś problem. I dzisiaj w tym programie mamy oczywiście pierwszego gościa. Razem ze mną w naszym programie dzisiaj doktor Anna Janowicz, która w, można powiedzieć, no, u nas w mieście jesteś bardzo osobą znaną, z wielu akcji, można powiedzieć bardzo społecznych, bo jesteś osobą prospołeczną, działającą dla, dla naszego miasta, ale w ostatnim czasie zajęłaś się czymś innym niż na przykład hospicja, z czego jesteś najbardziej znana. Chociaż mam wrażenie, temat również trochę powiązany. Gdybyś mogła właśnie nam wszystkim przedstawić, co to faktycznie za problem, który ostatnio pojawił się, którym zdecydowałaś, nie? Muszę się nim zająć.
Dobry wieczór, witam serdecznie, szczególnie po takim wstępie i powitaniu. Jestem zaszczycona, że jestem w pierwszym programie, który nie dotyczy sportu. Tam byśmy mieli rzeczywiście mniej do porozmawiania. Tutaj jak najbardziej mogę się rozwinąć. Tak, rzeczywiście od dziewiętnastu lat jestem związana z Fundacją Hospicyjną, środowiskiem hospicyjnym i opieka u kresu życia, wolontariat, w ostatnim czasie również starość, starzenie się. To są takie tematy, które mnie bardzo interesują od strony takiej teoretycznej, ale przede wszystkim od strony praktycznej. Bardzo zależy mi i zależało zawsze na tym, żeby wprowadzać jakąś konkretną zmianę, żeby słysząc o różnego rodzaju wyzwaniach związanych na przykład z opieką nad osobami, które wymagają wsparcia, żeby móc przynajmniej w takiej mikroskali, na miarę możliwości zrobić coś, aby tym osobom było lepiej. Przez lata dotyczyło to, jak wspomniałam, osób u kresu życia i ich opiekunów rodzinnych.
Teraz coraz częściej i w naszym Centrum Opieki Wytchnieniowej, i w hospicjum pojawiają się pacjenci z objawami demencji i coraz częściej słyszałam, że jest to niezwykle ważny, istotny problem, dotyczy coraz większej liczby osób na świecie, ale także w Polsce. No, stwierdziłam, że jest to wyzwanie, które warto podjąć, przyjrzeć się temu, z jakimi problemami, wyzwaniami mierzą się osoby z demencją, ich opiekunowie rodzinni i co możemy zrobić, żeby to ich życie było chociaż trochę łatwiejsze.
Jak słyszę demencja, to tak naprawdę nasuwa mi się pewne słowo, które, które nie wiem czemu, ale nie jest ładne, mam wrażenie, otępienie. Mam wrażenie, że kiedyś w ogóle bardzo często się mówiło, że, że nie demencja, tylko otępienie, co budzi we mnie trochę takie emocje wręcz lękowe, że to jest coś bardzo strasznego, coś bardzo niedobrego, więc może przybliżmy naszym widzom ogólnie, na czym polega demencja, o, o czym w ogóle w tej chwili rozmawiamy.
Mhm. Tak, należysz do tego grona osób, które rzeczywiście e, słyszą otępienie i jest to jak najbardziej prawidłowe określenie demencji, jest to termin medyczny i jeżeli pójdziemy do lekarza, to wydaje mi się, że częściej usłyszymy, że mamy zespół otępienny, otępienie, aniżeli demencję. Natomiast też nie bez powodu staram się mówić o demencji, bo również mam takie odczucie jak ty i wiele osób podobnie myśli, że otępienie kojarzy nam się z czymś takim pejoratywnym. Otępienie, tępota, tępy. No i każdy może sobie tutaj dopisać historię. Nikt z nas nie chce być taki otępiały, czyli jakiś taki, z kim nie można nawiązać kontaktu, on jest trudniejszy. Gdzieś tam, jeżeli mówimy o demencji, to rzeczywiście mówimy o tym, ale w moim odczuciu i wielu osób termin demencja nie niesie za sobą, niesie również lęk, ale może mniejszy niż to otępienie właśnie, o którym wspomniałeś.
Tak, zdecydowanie. Milsze słowo, może nadal jest to słowo, które no nie pokazuje nam, nie wiem, czegoś super, fantastycznego, pozytywnego, ale jednak, jednak jest milsze w odbiorze, tak, i po inaczej do niego podchodzimy.
Mhm.
No właśnie, ale sama demencja, tak jak słyszy się na całym świecie, no, jest to temat, który się pojawia, ale często mylony jest z chorobą Alzheimera. Tu też wiem, że w ostatnim czasie właśnie poza badaniami, które prowadziłaś, to też no, sporo takich rzeczy próbujesz ludziom w tej chwili przekazać, tak, żeby czy to lekarzom, bo to słyszałem też, że z tym jest problem. Jak to u nas tutaj w Gdańsku, w Trójmieście faktycznie jest? Czy my już wiemy, że jest coś takiego jak demencja, czy cały czas twierdzimy, nie, jest cały czas Alzheimer?
Mhm.
No, choroba Alzheimera i choroby przebiegające z demencją to jest ta jedna grupa zaburzeń, jedna grupa objawów. Natomiast to badanie, o którym wspomniałeś, które realizowaliśmy, ono dotyczyło takiej wiedzy, postrzegania mieszkańców województwa pomorskiego, w tym Gdańska, na temat tego właśnie, co wiemy o demencji, jak rozumiemy demencję i jak, jak, jakie są oczekiwania co do wsparcia w demencji. I na pewno takim stereotypem, który wciąż jest dosyć silny, jak pokazało to badanie, jest określenie otępienie starcze albo demencja starcza, czyli coś, co powoduje, że bardzo silnie wiążemy demencję z, z okresem starości. W pewnym stopniu słusznie, dlatego że ryzyko wystąpienia objawów demencyjnych rośnie wraz z wiekiem. Im jesteśmy starsi, tym większe prawdopodobieństwo, że, że tego doświadczymy. Natomiast będziemy chcieli absolutnie wytłumaczyć ludziom, że mówienie o otępieniu starczym, i mówię, wy, wypowiadam to ostatni raz, żeby właśnie nie, nie, nie utwierdzać tego, powoduje to, że my lekceważymy niektóre objawy, zrzucamy je na karb demencji, na, na, przepraszam, na karb starości.
Mhm.
Mówimy sobie, a na starość to tak mają, zapominają, gubią się, to nie ma, nie ma sensu robić z tym czegokolwiek, bo to starość tak ma. Jest to błędne pojęcie. Niektórzy opiekunowie mówią, ja coś zauważyłam u mojej babci czy u mojej mamy, ale reszta rodziny mówiła, no co ty, w ogóle nie zwracaj na to uwagi, przecież to zwykła starość. Powoduje to, że lekceważymy objawy, które mogą wskazywać na demencję i czasami wskazują właśnie na początki demencji. Jeżeli, jeżeli je lekceważymy, to nie robimy nic, co mogłoby albo przynajmniej opóźnić, bo tutaj nie, nie, nie zatrzymamy tego procesu, jest to, demencja jest nieodwracalna, ale możemy spowolnić przebieg demencji albo na przykład złagodzić niektóre objawy, które pojawiają się w codziennym funkcjonowaniu opiekuna i jeżeli, przepraszam, osoby z demencją, i jeżeli opiekun, otoczenie wie, że związane jest to z demencją, to wie, jak zareagować, żeby ten nasz bliski nie był niespokojny.
Mhm. Ale to w takim razie, bo jeżeli mówimy już też o badaniach, które zostały przeprowadzone, to rozumiem, że załóżmy procent w tej chwili osób, które no właśnie, można powiedzieć, chorują na demencję?
Mhm. Nie, tutaj, tu jeszcze dotykasz innego wątku.
Mhm.
Powiem tak, było to badanie społeczne z takim doborem losowym respondentów, czyli podejmując to badanie nie było wiadomo, kto wypełni ankietę online i znalazły się w tym gronie respondentów osoby, które sprawują opiekę nad kimś bliskim z demencją, osoby takie, które u siebie zauważają objawy demencji i osoby, które w ogóle nic na ten temat nie wiedzą, nie doświadczyły tego. Nie mamy tutaj takiej informacji, ile osób uczestniczyło w badaniu i miało zdiagnozowaną demencję. Myślę, że to akurat taka grupa osób, do których dotrzeć jest najtrudniej i też jest to jeden wielki problem, także diagnozowanie demencji w Polsce, co łączy się też z tym, że jeżeli to, o czym wspomniałam, rodzina bagatelizuje objawy, kładąc na karb, że a, to tak z wiekiem przychodzi, nie, nie idzie do lekarza, nie idzie do e, psychiatry, czy do geriatry, czy innego specjalisty, żeby zweryfikować, e, czy jest to może demencja, a może po prostu e, jakieś inne problemy, które e, można złagodzić czy wyleczyć, a nie mają nic wspólnego z demencją.
Mhm. Mhm.
E, Więc ta diagnostyka jeszcze u nas też wymaga wiele, wiele poprawy, ale tutaj myślę, że niestety nic nie, nie zdziałamy. Możemy tylko tak oddolnie upominać się o to, aby były wprowadzone zmiany takie, aby więcej mówić o demencji i przełamać taki lęk przed też chęcią zweryfikowania, czy to mnie dotyczy, czy jednak nie, czy też to dotyczy mojej bliskiej mi osoby, czy, czy nie.
Ale to od razu wtrącę trochę, bo powiedziałaś dla mnie istotną rzecz dotyczącą właśnie tego, w jaki sposób możemy dowiedzieć się w ogóle o tym, że mamy demencję, że mamy taki problem.
Mhm.
Więcej sytuacji, przez co nie możemy się dowiedzieć, wynika z tego, że właśnie rodzina czegoś nie sprawdzi, nie jest pewna, nie pójdzie do lekarza, czy może z tego powodu, że lekarze raczej też na przykład mówią, no to jest starość i to tak ma być, to i nie łączą tego z tym, że faktycznie można w jakiś sposób tej osobie pomóc.
Mhm. Myślę, że dużym takim problemem jest świadomość u ludzi i taka, taki lęk. Tak jak sam powiedziałeś, samo słowo otępienie i prawdopodobieństwo tego, że może mnie to, mogę tego doświadczyć, budzi duży lęk.
Mhm.
Zresztą w tym badaniu, w jednym z pytań dotyczącym właśnie postrzegania demencji były różne odpowiedzi do, do wyboru i była bardzo duża grupa osób, która powiedziała wprost, że demencja budzi u mnie przerażenie, budzi u mnie lęk. Więc skoro jest to coś, co budzi u mnie lęk, no to staram się to wypierać i pomyśleć, a jeszcze poczekam, może samo minie, może to się wyjaśni. Czasami też jest to trudne do przyjęcia, że ktoś mój bliski, to chyba w przypadku każdej osoby, bardzo trudno, każdej choroby, jest nam trudno przyjąć do wiadomości, że z naszym bliskim dzieje się coś niedobrego. I jeżeli sobie pomyślimy, a może to jest to i czy to będzie choroba nowotworowa, czy to będzie choroba Parkinsona, czy to będzie właśnie demencja, cały czas gdzieś tam jest taka cichutka, malutka nadzieja, że a może to jest przejściowe, może minie i okaże się, że, że to nie jest to.
Oj, jak tak sobie słucham o tym, co mówisz, to, to tak mam wrażenie, że pewnie każdy z nas powinien w jakiś sposób się przebadać. Właśnie można w jakiś wczesny sposób dowiedzieć się o tym, że ma się właśnie demencję?
Na pewno ważne jest to, co powiedziałeś jako młody człowiek o tym, czy, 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 czy możemy to jakoś kontrolować, bo właśnie jeszcze wracając do tego stereotypu łączenia demencji z, tylko ze starością, to wiemy już z badań, że jest coś takiego jak młoda demencja, która dotyka osób poniżej sześćdziesiątego roku życia i jak najbardziej powinniśmy być wyczuleni na różne takie objawy w naszym codziennym życiu, funkcjonowaniu, że pojawia się coś, czego nie doświadczaliśmy wcześniej.
Mhm. Dziękuję.
Gubimy się gdzieś, mamy jakieś problemy ze słuchem czy ze wzrokiem. Tu dla demencji jest na przykład charakterystyczne zawężenie pola widzenia. Może być to niedosłuch albo nadwrażliwość słuchowa. Dla kierowcy takim sygnałem może być to, że świetnie sobie wcześniej radził i ze znakami, i z orientacją w przestrzeni, a teraz się gubi, nie ma takiej pewności. To czasami osoba towarzysząca, druga może zaobserwować, że on był takim świetnym kierowcą, a teraz dzieje się coś niedobrego.
Mhm.
Na pewno taki, w takiej grupie ryzyka są wszystkie osoby, które nadużywają alkoholu, palą papierosy, chorują na cukrzycę, na nadciśnienie, są otyłe. To są takie, taka grupa...
Strasznie dużo tego powiedziałaś, połowę mamy, więc chyba się przebadam.
Mm, <laughs> no, to, to taka była short lista.
<laughs> Dzięki.
Ale właśnie Chcę pokazać przez to, że nie wiążemy na przykład cukrzycy z demencją na przykład, tak, czy palenia papierosów, a jest to, czy, czy na przykład problemy ze słuchem, które mogą być, nie muszą wcale, ale mogą być te problemy ze słuchem na przykład jednym z pierwszych objawów demencji, a te wcześniejsze czynniki no, zwiększają ryzyko, że to może nas dotknąć również we wcześniejszym etapie życia, niekoniecznie po sześćdziesiątce. Także nie chcę straszyć, ale w przypadku każdych dolegliwości myślę, że powinniśmy być czujni i nie odkładać na ostatnią chwilę. Tak sobie myślę, że się tak wymądrzam, a to różnie bywa, ale ponieważ wiemy już i są badania pokazujące, że osoby młodsze po czterdziestce, po pięćdziesiątce także powinny zwracać na to uwagę, no to, no to jest to jeszcze, to jest o tyle ważne, że im wcześniej się przekonamy, co się z nami dzieje, tym więcej mamy czasu na to, aby spowolnić proces rozwoju, aby ułożyć sobie takie codzienne funkcjonowanie, które będzie się pogarszało szybciej lub wolniej, ale dajemy sobie szansę na to, żeby zadbać o lepsze swoje życie z demencją.
Przed tym, jak dojdziemy już do, do typowych statystyk trochę tego, co jak to wygląda u nas, to jedno ważne pytanie, bo ktoś, kto nas słucha, może sobie pomyśleć, no dobra, no ale medycyna idzie cały czas, cały czas do przodu, nauka idzie do przodu, nie, zna, nie znaleźli jeszcze leku na to.
Mhm. Nie.
No i
Są leki spowalniające, czy takie, które działają na różnego rodzaju objawy, natomiast nie ma leku, który sprawi, że po diagnozie demencja za kilka lat powiem, że już jestem w pełni zdrowa. Trzymamy kciuki za badaczy, naukowców, bo tak jak mówisz, jest dwudziesty pierwszy wiek, ale jest tak wiele chorób, na które nie ma lekarstwa, a chociaż już eksperymentujemy w kosmosie, no to tutaj jednak samoświadomość tego, co ja robię ze swoim życiem, jak postępuję, jak się odżywiam i tak dalej, i tak dalej, to, to, to na razie musimy oprzeć się na tym.
no tak, dlatego przede wszystkim diagnostyka, zawsze obserwować siebie to jest bardzo ważne. Poznaliśmy już trochę, co to znaczy demencja i, i tak naprawdę jakie są jego, te, znaczy jego, jej objawy, bo jeżeli mamy nazwać demencję, no właśnie, cały czas się zastanawiać, czy możemy ją nazwać chorobą jako chorobą, nie?
Mhm.
I teraz czy, czy to powinniśmy używać, no bo mówi się choroba Alzheimera i to jest ten, ten główny podmiot, pod którym to wszystko jest potem dzielone, ale demencja też możemy powiedzieć, że to po prostu ktoś jest chory.
Tak, w takim powszechnym obiegu, w takim powszechnym języku mówimy o chorowaniu na demencję, chociaż demencja jest według klasyfikacji chorób jest wskazana jako zaburzenie związane z różnymi chorobami mózgu. Bez wnikania w medyczne niuanse po prostu następuje degeneracja mózgu. Mówi się, że jest to zaburzenie neurodegeneratywne. Nas, nasz mózg, można by było to tak sobie zobrazować, że znikają części naszego mózgu, więc no, ich już nie odtworzymy. Ale możemy nauczyć się funkcjonować na miarę możliwości do, do jakiegoś momentu samodzielnie, tak żeby poradzić sobie z tym, co się dzieje z naszym mózgiem, a potem, żeby lepiej sobie poradzili nasi bliscy, którzy będą nam towarzyszyć, a czasami osoba z demencją już nie, nie rozpozna swojego otoczenia.
No to są bardzo przykre sytuacje, których, które no pewnie nie jeden z nas już miał, jeżeli chodzi o swoje życie, dlatego stąd, stąd możemy powiedzieć, że nie wiem, czy powiem do końca dobrze, ale że każdy z nas faktycznie miał gdzieś z tą chorobą po prostu w swoim życiu styczność. Nawet jeżeli nie wie tego, to za chwilę no, oglądając nasz program może powiedzieć, no faktycznie moja ciocia albo mój bab, moja babcia, mój dziadek faktycznie mógł mieć to, szkoda, że o tym nie wiedziałem, nie?
Mhm. No właśnie to szkoda, że o tym nie wiedziałem. To jedno z takich też inspirujących dla mnie słów, kiedy w marcu organizowaliśmy konferencję dotyczącą demencji i jedna z naszych wolontariuszek powiedziała, szkoda, że o tym wcześniej nie wiedziałam. I to było dla mnie takie niezwykle ważne, bo niektóre z takich aspektów codziennego życia, które powodują, wywołują niepokój u osoby z demencją, czasami agresję wręcz, moglibyśmy tego uniknąć, gdybyśmy wiedzieli kilka prostych bardzo rzeczy i, i wprowadzili dosyć proste rozwiązania w naszym otoczeniu, w naszej przestrzeni, w naszym zachowaniu, postępowaniu z osobą z demencją. Oczywiście nie rozwiążemy problemu, nie wyleczymy tej osoby, te zaburzenia będą postępowały, ale możemy zminimalizować ten niepokój, który budzą różne czynniki u osoby z demencją.